A jeżeli ktoś nie, nie wie, czy warto, to polecam zatrudnić się w gospodarstwach. Myślę, że praca w gospodarstwach rolnych, bo jest taki troszeczkę mit, że osoba pracująca na wsi to jest, jeszcze niektórzy podchodzą do tego tak bardzo kolokwialnie brzydko, że to jest parobek, ale gospodarstwa rolne płacą, naprawdę płacą dobrze i myślę, że w niektórych gałęziach przemysłu czy, czy w fabrykach się płaci mniej niż na gospodarstwach. Mamy dużo więcej maszyn, ta praca jest lżejsza, fizycznie pracuje się po... No zależy od, od produkcji, ale to jest kilka, kilkanaście może godzin fizycznie w miesiącu, a reszta to jest wykonywana na maszynach lub przez maszyny, więc żeby spróbować takiej pracy, czy mu się spodoba takiej osobie praca, czy na tym ciągniku, czy na maszynie, czy, czy przy zwierzętach, żeby zobaczyć, czy on się w tym w ogóle czuje, czy taka praca, obcowanie z tą naturą w takiej formie by mu odpowiadało. Jeżeli tak, jeżeli mu się to podoba, w tym się dobrze czuje, to, to dlaczego nie?